No i super. No i super! No i super! No i super! To jest inteligencja! To jest inteligencja, widzowie! To jest inteligencja! O mój Boże, ale go ograłem, ale go ograłem. A teraz pięknie ma po kolejnej wieży. No Ameryczka, no Ameryczka, widzowie. Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym odcinku nagram sobie Clash Royale, czyli grę, która jest popularna, dlatego ją nagrywam, bo jest w gazie, oczywiście wszystkie te TikToki, przeróbki, wiecie, o co chodzi i stwierdziłem, że zobaczę, czy się przyjmie, bo sam gram w Clash Royale, lubię tę grę i chciałem zobaczyć, jak wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, dziękuję w ogóle za 800 subskrypcji, to dla mnie dużo znaczy, a teraz zacznijmy od, myślę, że, nie wiem, może czegoś kupienia, może byśmy coś kupili. Co byśmy mogli kupić? Mam dużo gemów, jak widzicie, no bo gram, mam też całkiem sporo pucharków, nie jest to pewnie elita, ale no trochę tego jest, tak. Skrzyneczkę, no otwórzmy sobie Lightning Chesta. To jest tak na dobry początek Lightning Chestik. Coś z Lightning Chesta poleci. Klon. Keep. Ja z tego nie gram, no to wie. O! Ale ja w sumie to już mam na 15. To też tak bez sensu. Batsy nie gram batsami. Jezu. Jeszcze Facebook się nazywa. Nie, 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 nie. Knight, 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 Knight. Nie gram Knightem. A Rosy? Dobra, to zniszczmy. Muszkieterki. Ała! Dobra, weź. Dobrze, lepiej, lepiej. No nie jest to najlepsze, co się dało, ale nie jest źle, nie jest źle. No i co, w sumie to zboostowałem już sobie karty, bo nie chcę dostawać super poziomem od moich przeciwników. I teraz możemy zagrać pierwszą grę z Immortize. Immortize ma troszeczkę więcej pucharków ode mnie. Uuu, źle. To był bardzo głupi ruch z jego strony się okazało. Dobra, no dobra. Mega Knight, Mega Knight na początek. No to ciekawe otwarcie, przyznam się. No i kurczę, no. On ma na 15 jego. I wiecie, ile jego bomba zadaje? Pięknie, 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 pięknie. Firecrackerka zniszczona. W sumie żadna wieża ani <laughs> trochę nie oberwała, więc ciekawe. No jego już oberwała troszeczkę. Zła kontra mi się wydaje ten Wizard, szczerze, na Archerkę, bo tam jeszcze chyba dwa razy zdążyłem. Oj! Ojoj! Ojoj, ojoj. Ojoj, ale to było dobre, bo mini Pekka to tankowała A gobliny waliły wieżę i prawie zwaliły tą wieżę. Ale trochę brakowało do zwalenia kompletnego. Będziemy próbowali oczywiście zrobić atak na dwie wieże. Może się uda mu zwalić dwie wieże. Jeżeli się uda, no to super, tylko ten Giant mnie niepokoi, bo ja wiem, co ten Giant jest w stanie zrobić, bo jak z kolegą grałem 1v1, to ten Giant mu grę wykierował. Strasznie się boję tego Gianta, przyznam. Ale spoko. Kurczę, jeszcze przeżyła to ta... O Jezus, o Jezus, o Jezus, oj, oj, oj. Dobrze, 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 nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej. Zaatakujemy drugą wieżę tak, żeby się... Nie, bo on się tego nie spodziewa, że mu drugą wieżę zaatakujemy, nie? Dokładnie, pierwsza padnie, druga jest zaatakowana, świetna sytuacja dla nas. Jeszcze tutaj, o Jezu, jeszcze dostał w tą... To już w ogóle, nie wiem, czy atakować tą środkową, czy polecieć na drugą. Poleciałbym szczerze, na drugą polećmy. Tak jakoś. Widzę to, widzę to, kolego, ja to widzę wszystko. Nie, Jezu, źle dałem Oj, oj, to było głupie, co zrobiłem, ale... No ja mam pole na błędy, on nie ma takiego pola na szczęście. Więc ja się cieszę. Znowu będzie... Nie, dobra, nie powtórzymy tego, co było wcześniej, bo on tutaj zrobił nie predikta, tylko po prostu skontrował mi barelsy. No i to... Nie, dobra, to się nie uda. On może mi zniszczyć wieżę, a ja się z nim za długo nie chcę bić, bo widzę, że tutaj potężny atak już do mnie idzie. Tutaj możemy go... Dobrze, rozbroiliśmy mu ten atak, rozbroiliśmy go. Chyba nawet Prince nie... No, Prince nawet czarny... To jest czarny Knight w sumie, nie? Knight. Dark Prince? Nie, to jest Dark Prince. Dobrze mówiłem. No i pięknie, no i pięknie. Tak się gra w tą grę, prawda? Pierwsza wygrana już na samym starcie. Może uda się wbić 9000 pucharków. Może. Brakuje mi 4 czy 5 wygranych bodajże do takiej liczby, więc jest to... O Jezu, moje włosy. Jak najbardziej realne. Jak najbardziej realne, prawda? Tiger Bonzo. Tiger Bonzo, o Jezu, to ja przegrałem, to ja nawet się... No nie wiem, czy ja się nie poddam. Mi Tiger Bonzo tutaj wleciał. Uuu, trochę spóźnione, kolego. Jezu, on jest spóźniony. Zap. No i taka prawda, że w sumie to na jednej wieży mam troszeczkę lepszą sytuację, ale nie jest to jakaś duża różnica. W ogóle ma czempiona, ja nie wiem, ja nie rozumiem troszeczkę grania czempionami aktualnie. Może to ja źle gram przez to, że nimi nie gram, ale nie wydaje mi się szczerze za mocni. O Jezu, co się stało na tej wieży? Bo ja nie patrzyłem. Ta mini Pekka go tak sponiewierała. No to w sumie dobrze, <laughs> nie będę narzekał, nie? Mogłem to zrobić, ale widzę, że mogę zrobić również to.
No i pięknie, no i podjedziemy tutaj, będzie musiał bronić to teraz. I się nie spodziewa zmasowanego ataku z tej strony. Nawet jeżeli się spodziewał, to jak widzicie, HP mu samo leci i zmienia biegi. Dobrze, no dobrze, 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 rozumiem. <laughs> Piękna kontra z mojej strony zapem. Kontra? Kontra? Kontra, tak, kontra, moja kontra. Jest, ja się zastanawiam, jak to dobrze wypowiadać, żeby mnie community nie zeżarło, bo aktualnie jest w takim gazie Clash Royale, w jakim nigdy nie było. A propos gazu, to nie będę mógł tego powiedzieć, ale o Jezus, śmieszy mnie troszeczkę to, co powiedziałem, ale... Dobra. Czy to czas na Mega Knighta? Odin Time tak zwany, Odin Time, ale w tej grze, no tak, no pewnie, że tak. Każdy czas jest dobry na Mega Knighta. Jezu, co to był za Ice Wizard? Mój Boże, co to był za najgorszy Ice Wizard, jakiego widziałem? <laughs> Najgorszy Ice Wizard, jakiego widziałem, naprawdę. Niemożliwe. Dobra, no dobra, nie. No, widzę, że gość tutaj jest już definitywnie w odstawce. Raczej nie jest w stanie nic zrobić. On się chyba już po prostu powoli godzi z porażką. A nie powinien się już powoli godzić z porażką, bo mam Mega Knighta na wieży. Ja tutaj skontrowałem wszystko, co on wypuścił. I tak oto 3 koronki, hat-trick. To lepiej niż w Ameryce, bo tam był tylko 2. Dwa koronki poleciały. Dwie koronki poleciały. Tutaj poleciały 3. Więc lepiej. Uff, kolejna gra, kolejna gra. Legendarny Neo. No dobra, legendarny Neo. Po tej rundzie będę mógł sobie otworzyć pewnie już coś, więc... O Jezu, Cage. <laughs> Cage, ciekawe. A ja mogę tak chyba Cage'a atakować z tej strony, no. Oj, na 15 ma tą od świn. Nie lubię tej od świn. Jak nią ktoś umie grać, to ona faktycznie... O, i widzicie, o czym mówię. Widzicie, o czym mówię. No i to jest już sytuacja niebezpieczna. Niebezpieczna. Źle dałem Mega Knighta, Jezu. Jezu, taki no potężny Mega Knight. Potężny. Co się dzieje? Co się stało? Ten, on se... Nie, dobra. Electro Wizard to jest inny wymiar. Zabijcie go, dobra. Dwa smoczki? Naprawdę dwa smoczki będą tutaj atakować. Pięknie, taka sama sytuacja jak ostatnio? Niestety nie.
Niestety ta sytuacja nie jest taka piękna jednak. Nie jest źle, bo dużo mu zadałem tym atakiem, ale myślałem, że się striggeruje. To tornado go też troszeczkę uratowało, ale dobrze, nie jest najgorzej. Odbudowaliśmy pozycję. Ojoj. No i to trzeba Mega Knightem skontrować, bo nie miałem za bardzo czym innym. Jezu, jeszcze on nie wskoczył mu na łeb. No cóż, no cóż, no. I teraz bym trochę eliksiru chyba pozbierał. Nie kontynuowałbym tego ataku. Mogę coś tam zapem w razie co pomóc, ale... Mogę pomóc zapem nawet bardzo. <laughs> Idealnie, idealnie zap tutaj siadł. Pięknie, myślałem, że ten Mega Knight nic nie zrobi. Dobrze. Dobrze. To jest... Oj, Bombers. Bombers może mi... Nic mi nie robi Bombers, okej. Pasuje, pasuje mi. Bombers nawet nie dojdzie do wieży, a ja mogę mu już niszczyć drugą wieżę. Ta wieża padła, co on tam próbował się obronić? Mother Witchką, Mother Witchką, no to kolego trochę idiotyczne, ale... <laughs> Ale to jest już poważniejsze, nie? Proszę, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze, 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 nie jest... Chociaż nie jest źle. Jak se na wieżyczkę główną zgarnął, co? Co on chce? Ja myślę, że szczerze tu już czas wleci po prostu i go pokona. No widzicie, tutaj tak zrobię. Tutaj. Uuu, ma mini pekę, widzę tutaj moją na swojej wieży. I nawet jeżeli by mi zniszczył tą wieżę, to ja mu w tej chwili niszczę już drugą wieżę. I mi tą zniszczy. Ja... Fuck, co ja zrobiłem? No jeszcze mu nie zniszczyłem tej wieży. Oj. Comeback, comeback, on robi comeback życia chyba. Chyba nie. Chyba nie. Nie wiem, zrobię tak. Co on robi? Nie wiem. On tego Prince'a próbuje ciągle gdzieś wciskać na siłę, nie? Pięknie. Pięknie, piękna sytuacja, nie ma co. Nie ma co, nie? I kolejna wygrana na moim koncie. Pięknie. Tak można grać w tą grę. Tak można grać. Zobaczmy, czy mamy coś do odebrania z nagród. Yo. Czy mamy boksa. 3 gwiazdki. No, Pekka. Mogę ulepszyć Pekę. Ulepszę Pekę. Bo mi da troszeczkę poziomu ogólnego. To tak to nazywam. To jest poziom ogólny moim zdaniem. To coś, to. Gdzie ja to mam? Gdzie ja to mam? Gdzie ja mam tą Pekę? Od ciebie też mogę minionsa sobie ulepszę dużego. O, tu jest Peka. Ulepszamy Pekę. Pięknie. Peka ulepszona. I możemy zagrać... O, tutaj ma coś do obrania. Climb. Tutaj też. Wow, wow, wow. 4 gwiazdki. A, gówno.
Book of Card. Dobra, Book of Card jest fajne. Czy... Do czego mógłbym użyć? Dobra, na razie do niczego nie użyję Book of Card. Zobaczę, jaka karta będzie tutaj to najbardziej potrzebowała. I pamiętajcie, żeby pisać komentarze, jeżeli wam się spodoba, typu wow, nagraj tego więcej, podoba mi się ten odcinek, nagraj więcej, czy coś takiego, albo po prostu nagraj więcej, czy coś takiego. Pamiętajcie, yo! Co to jest za gówno? Co to jest? Co to jest? Co ty grasz? Pan Glitch Zelda, Glitch Zelda, Legend of Zelda? Mocne słowa, mocne. Mocne słowa, nie ma co. Heal Spirit! Co on zagrał? Co to było? On chciał mnie zabić Heal Spiritem. Leczący Spirit, nie no, mocne. Patrzcie, ci mu wejdą w plecy. To jest mądre akurat w miarę. No i piękna kontra. I teraz Goblin Gang już poszedł. Goblin Barrels wyleci mu w wieżę. I dobrze, dobrze, dobrze. Nie wiem, czy nie ma po wieży. O Jezus. Ma po wieży. Ma po wieży. Stracił wieżę tak szybko. Jezu. Pięknie, dwa smoki, pamiętajcie, dwa smoki. To jest moc. Gram tym od dzisiaj, <laughs> bo se zamieniłem coś z Baby Dragonem. Coś zamieniłem z Baby Dragonem. Nie pamiętam, co zamieniłem na Baby Dragona. Loga zamieniłem sobie. Log? No, to brzmi głupio. Też na początku miał być test, ale no widzę, gdzie ten Baby Dragon się sprawdza. No on to... O, to był dobry Heal Spirits. No cóż. <laughs> To był dobry zap z mojej strony. A teraz pięknie ma po kolejnej wieży. No Ameryczka, no Ameryczka, widzowie. Kolejna wieża będzie lecieć. Chyba? Jeszcze nie. Jeszcze się trzyma ta wieża. Źle zagrałem. Oj, źle zagrałem, źle zagrałem. Definitywnie to było bardzo złe zagranie z mojej strony. Nie pomyślałem, przyznam. Ale on zagrał jeszcze gorzej, okej. No, on chce mi pokazać, że definitywnie to on tutaj umie gorzej grać ode mnie. Także wiecie. On chce zaznaczyć teren, żebym mu tam nie podskakiwał, że wiecie. Że ktoś jeszcze pomyśli, że on ode mnie lepiej gra, no to jak to tak można? Dobra. Powinno to wystarczyć, żeby go zniszczyć, mi się wydaje. Jeszcze... No dobra, to może nie ty... Nie, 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 co ja gadam, to nie powinno, ale... Killer Spirit nie istnieje. Oj! Ram! Rama mi używa. On też nie może mieć pełnej kontroli nad obroną, bo...
Co by nie robił, to on musi, wiecie, on musi mi zniszczyć tą wieżę. A jak mu się nie uda, to cóż, no przegrał. No i przegrał najprawdopodobniej. Tutaj będę jeszcze starał się już... No nie, no nic, przegrał. Tutaj emotkę i że well played, bo nie będę aż tak niemiły, <laughs> bo mi się go szkoda zrobiło. No dobra, nie grał najgorzej, no miał parę gównianych akcji. Strzałki misował co chwilę. O, dostałem zapy. I super. I zbliżamy się, zbliżamy się. My to zaraz mamy, widzowie. 9 koła pucharków. Jezu. High Elo, High Elo to już wydaje mi się, że to 7, 8 tysięcy, ale nie wiem, możecie napisać od... Właśnie, bo ja właśnie zawsze z kolegami mam tak, że 8 tysięcy to High Elo, ale jakie jest wasze... O Jezus Maria, to... Popieprzyłem. Złą kartę na... Jezus Maria, miałem dać inną kartę. Miałem tutaj... Jest, pomyliłem kartki. A, kartki, kurde, kartki pomyliłem, nie? Źle. Ma Mega Knighta na 15. To jest dowód na to, że jest kilo... Coś spadło? To jest dowód na to, co spadło? A, padł. Okej, no to okej. A to akurat do tego w sumie są pady stworzone, żeby uderzać w ziemię. Czy w ścianę, czy... Czy co to było? On nie ma eliksiru? On nie ma eliksiru, ale ma Teslę na środku. On ma poziom... <laughs> Dobra, widzę, że on będzie leciał pod tego Mega Knighta. Ale to jest posrany, że kościół... Nie wiem, czy jeszcze to ugram. Jest to chyba do ugrania, jak patrzę, ale dla mnie to jest posrane, że kościół ma takie poziomy, nie? O, tutaj, o, ta Walkira na 13. Okej, okej. Okej, chyba ma powierzy. Nie wiem, czy ja mam powierzy. Ja nie mam powierzy, on też nie ma powierzy. To, że on mi już tą drugą obił. Ale ja mogę mu na tą najechać wieżę. I właśnie to zrobię, najadę mu na tą wieżę. Dobrze. Pięknie, dobra, teraz to. Uhuhu. No nie, dobra, to jest GG dla niego chyba. Albo dla mnie? Dla mnie, tak. Nie, ja nie wiem, jak on zwalił taką przewagę. On miał tam, słuchajcie, taką przewagę miał, nie? Teraz... Dobra, za szybko się mówi takie rzeczy. Za szybko takie rzeczy mówię. Teraz dopiero spojrzałem na to, że w sumie on może... No właśnie, no właśnie, widzowie, no właśnie. No, bo... No! Dobra, odwołuję moje słowa. Nie powiedziałem nic, nie powiedziałem, że to jest S, nie było czegoś takiego. Jeżeli ktoś takie coś przekaże dalej z was, to was pozwę o zniesławienie. Nie wiem, jak to zrobię, ale jakoś to zrobię.
Jezu, czasami ten log to jest jednak taki goat, nie? Brakuje czasami tego loga, no. Dobrze, zabij to. Zabij to. Zabij! Oj, oj, dobra, to będziesz pilnował stąd. Jakoś pilnować. No i pytanie, pytać się czasami, jak to jest kontrolować tą kartę, tą kartą. Gównianie, jak widzicie. Proszę nie! No i nie, bo Jezu, Wizard się na tego nie, z tego nie, no, nie sfokusował się. Aj, to będzie teraz cięższa ta przeprawa, coś czuję. Zaczęły się schody. Potrzebujemy 101 pucharków. Czyli 4 kier. To dużo. Czym ty, gościu, grasz? Dostał alert. Dostał, dobrze. Nie wiem, gościu używa emotek, ja też mu użyję emotki. Jakie użycie emotki? Emotki miłości użyjmy. <laughs> Może będzie przez to bardziej skłonny do nieatakowania mnie w nachalny sposób. No i to jest kłopot, to jest kłopot. To jest właśnie problem polskich szkół, że są łamane prawa ucznia. Na przykład prawo do tego, żeby kurde, każdy miał ten sam poziom. Jak ja mam grać z gościem, co ma 15 na wszystkim? Ale to absolutnie mi to irytuje, nie? W sensie widzieliście to? Cogrinder tyle zadaje. I ten pewnie mi zniszczy, jak on mi zniszczy wieżę. Od kiedy Dartling zadaje tyle? Ale to jest jakiś przygub, przyciep. Przyciep umysłowy, jak widzicie. Tak mu zrobię, żeby się poczuł lepiej, może będzie... O, wkurzyłem kogoś, teraz moje życie ma sens! Wow! Teraz czuję, że już nie jestem tylko zlepkiem losowych... Co? Protonów? Atomów, sorry. Pobaw z tym. To się pobaw z tym. No i super. No i super! No i super! No i super! To jest inteligencja! To jest inteligencja, widzowie! To jest inteligencja! O mój Boże, ale go ugrałem, ale go ugrałem. Ale go ugrałem. Ale go ugrałem, ale się zesrał. O mój Boże, ale się zesrał.
Lecimy z nim. Póki się zesrał, póki jest zesrany. Póki jest totalnie obstrzany. Bo tak go... Unicestwiłem go tym. Teraz utrzymać unicestwienie w stopniu unicestwienia, dobra. Mega Knight to jest coś, co po prostu jest konieczne w tym przypadku. Żeby mi dać czas. Żeby mi dobra, to źle wygląda, to bardzo źle wygląda dla mnie. Nie, to dobrze wygląda. Potrzebuję ataku na niego po prostu. Pierwszy atak to jest to. Zostało mu 42 HP na wieży. Trzeba to teraz ugrać, trzeba to ugrać, ugrać, ugrać jeszcze raz. Proszę! Tak! Mamy to! Mamy to! Było blisko, ale pokonałem go. I to jest ten gościu, co tak srał emotkami. Teraz możemy mu zrobić taką emotkę. Możemy mu napisać ups, bo wygraliśmy. A on przegrał! Wygraliśmy! Dobra, cieszy mnie to, bo śmieciem był i tyle emotek używał, że no uważam, że powinien doznać pewnych kontuzji w swoim ciele. Yo, co jest? Prawie 9000 puszek. Praktycznie. Ale nagranie trwa już tyle czasu. Dobra, może kiedy indziej ten odcinek. Czy chcecie odcinek z tego, jak dobijam 9000 parków, no to napiszcie i miłego dnia. Cześć!